Cześć. Dziś chciałbym powiedzieć kilka słów na temat ugody alimentacyjnej. Cóż to jest ugoda alimentacyjna? To taki dokument, w którym ojciec i matka dziecka formalnie stwierdzają, że jedno z nich płaci drugiemu alimenty na rzecz tegoż małoletniego dziecka. Oczywiście to jest najczęstszy przypadek. I jest to dokument, który sankcjonuje pewne rzeczy, tak że obie strony czują się pewne, mają to na papierze, a jednocześnie nie muszą odwiedzać sądu. A żeby taką ugodę alimentacyjną zawrzeć, podpisać i żeby być pewnym, że ten dokument ma moc prawną i w razie czego w ostateczności, no bo strony się umówiły, można go egzekwować poprzez komornika, można to zrobić na dwa sposoby. Po pierwsze, można udać się do notariusza i podpisać akt notarialny. Po drugie, można udać się do mediatora i podpisać ugodę mediacyjną. Jakie są opcje, jakie są możliwości i jakie są różnice między notariuszem a mediatorem w tym konkretnym zakresie? Więc tak, po pierwsze, jeżeli chodzi o skutek, oba dokumenty, zarówno akt notarialny podpisany przez strony i notariusza, jak i ugoda zawarta przed mediatorem, stanowią tytuł wykonawczy, czyli mogą być te świadczenia alimentacyjne dochodzone przez egzekucję komorniczą, jeżeli nie będą płacone dobrowolnie w terminie, w całości albo wcale. Natomiast jest mały szczegół. Akt notarialny ma to do siebie, że stanie się tym tytułem wykonawczym, czyli tym dokumentem, który można zanieść do komornika, dopiero wtedy, kiedy ten dłużnik alimentacyjny czegoś nie zapłaci. Czyli wtedy, kiedy chociażby spóźni się z jedną ratą, częścią raty albo jednej raty nie zapłaci. Wtedy osoba uprawniona, czyli ten rodzic, który powinien alimenty otrzymać, musi udać się do sądu, wnieść opłatę pięćdziesiąt złotych od zatwierdzenia takiego dokumentu i w teorii w ciągu trzech dni, w praktyce tydzień, dwa tygodnie w zależności od sądu, otrzyma tę tak zwaną klauzulę wykonalności, czyli taką fajną czerwoną pieczątkę, która stwierdza, że może udać się z tym do komornika i egzekwować to przymusowo. Natomiast ugoda mediacyjna działa nieco inaczej. Jest w tym zakresie szybsza, ponieważ w toku jej klasycznego podpisywania, po jej podpisaniu, mediator wysyła ją do właściwego sądu, sąd ją zatwierdza, odbywa się to bez dodatkowych opłat i to już stanowi tytuł wykonawczy. Czyli ten dokument może leżeć w szufladzie i czekać, oby nie musiał, na gorsze czasy, a kiedy coś się wydarzy, opóźnienie, brak płatności, obniżona płatność, nie trzeba dopiero uruchamiać postępowania, które sprawi, że ten dokument będzie miał zęby, tylko on już je ma. Wyciąga się go z szuflady i od razu można w cudzysłowie iść do komornika. Więc oba dokumenty, i notarialny, i mediacyjny, mają ten sam skutek, tylko że nabywają go w różnym momencie. To po pierwsze. Jeżeli chodzi o to, Jaki jest czas uzyskania tej mocy? No to też łączy się z tym, o czym mówiłem przed chwilą. Dokument notarialny już ma swoją rangę od razu po podpisaniu, ale potem postępowanie klauzulowe może chwilkę zająć. Jeżeli chodzi o ugodę mediacyjną, to z chwilą podpisania tej ugody przez strony to już jest dokument, który ma swoją moc, ale jest to dokument prywatny. Dopiero po zatwierdzeniu przez sąd nabywa on tej dodatkowej mocy. Zatwierdzenie przez sąd trwa najczęściej od miesiąca do dwóch i znowuż zależy to od danego sądu. Warto zapytać się mediatora, który działa w rejonie jednego, dwóch, trzech sądów, w zależności gdzie to będzie wysyłał, ile to trwa, biorąc pod uwagę jego dotychczasowe doświadczenie. Wtedy będzie wiadomo. Jeżeli chodzi o termin umówienia się na taką czynność, no to też trzeba po prostu wykonać kilka telefonów do notariuszy, do mediatorów i zapytać się, czy można się umówić nazajutrz, za dwa, trzy dni, czy dopiero za tydzień albo jeszcze później. Więc to też we własnym zakresie trzeba sprawdzić. Jeżeli chodzi o koszty, jeżeli chodzi o koszty, to też może przedstawiać się różnie. W przypadku aktu notarialnego koszty są regulowane rozporządzeniem o taksie notarialnej i dla przykładu to też jest tak liczone, że kwota alimentów razy dwanaście miesięcy, razy ilość lat, na które te alimenty zostają ustalone. No, zasadniczo są one ustalane, o tym w innym materiale, materiale mówiłem, one są ustalane na plus nieskończoność, tak? Ale można liczyć powiedzmy do osiemnastego roku dzie- życia dziecka. W związku z tym wyobraźmy sobie teraz małego Jasia, który ma trzy latka i rodzice ustalili alimenty w niewygórowanej kwocie osiemset złotych. osiemset złotych, te osiemset złotych mnożymy razy dwanaście miesięcy, te dwanaście miesięcy mnożymy razy piętnaście lat, bo tyle do osiemnastki jest, tak najczęściej mówię się liczy. I w tym momencie po wrzuceniu tego w kalkulator notarialny wychodzi nam, że z dwoma egzemplarzami takiej ugody dla stron, strony będą płacić około tysiąc siedemset złotych. Oczywiście nie jest to sztywna kwota, to jest jedynie kwota przykładowa. Ta kwota może być mniejsza. Jeżeli chodzi o koszty, które ponosi się u mediatora, to to już są stawki po prostu wolnorynkowe. Więc znowuż telefon, pytanie, ile w danym przypadku u danego mediatora za daną konkretną ugodę będzie się płacić. U mediatora generalnie najczęściej zależy to od tego, czy po pierwsze będzie to pełnowymiarowa mediacja, czy też raczej to, o czym tutaj mówię, czyli po prostu przelanie na papier tego, co strony już wcześniej uzgodniły, tylko uszczegółowienie i podpisanie. Ta druga opcja będzie tańsza niż pełnowymiarowa mediacja. Oraz to, czy będzie to kwestia alimentów na jedno czy większą ilość dzieci. Więc te koszty ciężko tu w tej chwili podawać, tak będzie od kilkuset w górę złotych. Indywidualna sprawa, należy sprawdzić. Kolejny, kolejna rzecz, jakie dokumenty i dane będą potrzebne, żeby taką ugodę podpisać. Na pewno rodzice dziecka muszą stawić się u notariusza lub u mediatora z własnymi ważnymi dowodami osobistymi. To jest absolutna podstawa. Dodatkowo muszą mieć akt urodzenia dziecka. Uwaga!
Oryginalny odpis z Urzędu Stanu Cywilnego, nie kserokopia. I teraz u notariusza ten dokument zostanie notariuszowi okazany i notariusz go raczej zwróci. Mediator natomiast z całą pewnością zabierze ten dokument, ponieważ będzie musiał go przesłać do sądu, który będzie tę ugodę zatwierdzał, więc mediator ten dokument zabierze, nie wróci on już do rodziców. Dodatkowo potrzebny jest numer PESEL dziecka. Niewymagany jest dokument na tę okoliczność. Chodzi o to, że zarówno w akcie notarialnym, jak i w ugodzie mediacyjnej musi ten PESEL być wpisany, ponieważ gdyby przyszło to, czego nikt nie chce, czyli egzekucja komornicza tych alimentów, ten PESEL jest niezbędny. Chodzi o to, żeby on był bez żadnych pomyłek. Może być z głowy, może być z jakiegokolwiek dokumentu. Chodzi o to, żeby wszystkie cyfry tam się zgadzały. Więc mamy dowody osobiste rodziców, mamy akt urodzenia dziecka, mamy numer PESEL dziecka. Yy, najczęściej notariuszowi to już wystarczy, mediatorowi, który będzie przedkładał tę ugodę do zatwierdzenia sądu, najczęściej potrzeba jest jeszcze kilku dodatkowych danych. Notariuszowi być może też. Cóż to jest? Po pierwsze, jakie są koszty utrzymania dziecka w skali miesiąca? Czyli chodzi mniej więcej o to, co każdy rodzic, który szykuje się na złożenie pozwu do sądu w sprawie alimentów, musi sobie i tak zestawić. Czyli w skali miesiąca na tego trzyletniego Jasia powiedzmy, tak, ile wydaje się na takie podstawowe chociażby elementy jak udział w kosztach utrzymania mieszkania, media, czynsz, opłaty, yy, wyżywienie, odzież, obuwie, ubranie, yy, kwestie medyczne, tak, farmaceutyki, wizyty lekarskie, jeżeli nie są na N F Z, yy, kwestie związane z edukacją podstawową, dodatkową, czasem wolnym, rekreacją, hobby, w zależności od dziecka oczywiście, jego potrzeb medycznych i edukacyjnych, te koszty mogą się znacząco różnić i będą to różne pozycje. W mediacji, dla ugody mediacyjnej nie potrzeba na to dokumentów, tak jak do sądu, do pozwu, czyli nie trzeba zbierać paragonów, faktur imiennych i innych elementów, to się przyjmuje, jak to się mówi, na oświadczenie. Czyli po prostu strony, dobrze, żeby sobie wcześniej to rozpisały, mniej więcej przygotowały, będzie sprawniej, ale podają to, mediator to przelewa do ugody mediacyjnej. I druga strona medalu, mamy te koszty dziecka, druga strona medalu, czyli szacunkowe miesięczne dochody rodziców. Znowuż na oświadczenie, bez dokumentów, odcinków od pracodawcy czy też pitów <laughs> rocznych, tylko rodzice oświadczają, ile mniej więcej zarabiają miesięcznie. Po co to jest? To jest po to, ponieważ sąd, zatwierdzając ugodę, chce dokonać takiego bardzo prostego rachunku matematycznego. Sprawdzi, czy to się po prostu spina, tak? Czy nie ma tam wartości ujemnych, anomalii matematycznych. Powiedzmy, koszty utrzymania tego sześć, trzy, trzyletniego Jasia to powiedzmy, że tysiąc dwieście złotych miesięcznie. E, tak, liczone na szybko, chodzi o kwestię wartości. I teraz alimenty, które strony uzgodniły, to osiemset złotych, co oznacza, że rodzicowi sprawującemu bieżącą opiekę nad dzieckiem pozostaje do dopłaty czterysta złotych. No i teraz sąd patrzy, czy ten rodzic, który opiekuje się dzieckiem, ma takie środki, ażeby te czterysta złotych zapłacić, co najmniej. I coś jeszcze dobrze jakby zostało, tak? Jeżeli tutaj się robi tak trochę na styk, no to też sąd spojrzy, a jak wygląda to w sytuacji rodzica, który płaci te alimenty. Czy on płaci wystarczająco dużo, czy też może mógłby płacić więcej.
W sprawach polubownych sądy nie są nazbyt restrykcyjne, ale jednak anomalii matematycznych tutaj być nie powinno. Więc to powinno być logiczne. Kolejnym argumentem dla osób, które by pytały, a dlaczego tutaj mediator czy też sąd tak głęboko wchodzi w naszą prywatność? <clears throat> No tym kolejnym argumentem jest to, że te alimenty, szczególnie w sytuacji bardzo małego dziecka, kiedyś pewnie się zmienią. Przy obecnie galopującej inflacji być może nawet szybciej niż później. No i pamięć ludzka bywa zawodna, tak? Więc pytanie, podpisywaliśmy ugodę w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wtedy mieliśmy kwotę osiemset złotych, tak? Czemu akurat tak? Okej, to teraz mamy osiemset, wiemy, że to było osiemset złotych w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ale jakie były wtedy koszty? Aha, koszty były takie, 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 takie. A jakie mamy teraz koszty? Takie, takie i takie. I jeszcze takie, takie i takie. W związku z tym jest jakiś kamień milowy, jakaś wartość, do której można się odnieść po kilku latach plus minus, żeby sprawdzić, co się tak naprawdę zmieniło, więc ma to sens. Przy czym, raz jeszcze, w przypadku ugody mediacyjnej te wartości zapewne będą wymagane, żeby je wpisać. Jeżeli ich nie będzie, jeżeli odmówi się podania ich mediatorowi, to może skończyć się to w ten sposób, że mediator oczywiście, no, ta ugoda będzie podpisana, mediator wyśle ją do sądu, a sąd za ten miesiąc czy dwa przyśle list na wskazany przez stronę adres, ale wcale nie będzie tam postanowienia zatwierdzającego ugodę i nadającego jej tę dodatkową moc, tylko będzie wezwanie do uzupełnienia braków formalnych w postaci odpowiedzi na tutaj konkretne pytania. I przedłuży to całą procedurę raz, że i tak trzeba będzie to rozpisać i odpowiedzieć sądowi, a dwa, przedłuży to procedurę o jakiś miesiąc, dwa, zupełnie niepotrzebnie. U notariusza te pytania najprawdopodobniej nie padną, choć ciężko mi zapewniać. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o tę ugodę dotyczącą alimentów. Opcja notarialna, opcja mediacyjna, no opcja sądowa jako batalistyczna, ale tu też zawsze polecam mediację przed albo ewentualnie w trakcie jako próba odskoku. I kwestie dokumentów, kwestie kosztów, kwestie czasu, kwestie terminów tak się prezentują. Więc też każdorazowo to będzie decyzja rodziców, czy udają się do notariusza z tą sprawą, czy do mediatora oraz czy do tego akurat konkretnie, czy też innego. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące tych kwestii, być może coś pominąłem albo opisałem skrótowo, to napisz proszę w komentarzu, będę odpowiadał na bieżąco. Miłego dnia.